To jest właśnie dziesięć procent wartości streetki. Dwa wahacze, dwa przewody. Wszystko to powymieniam i zrobię.
Koszt dwieście sześćdziesiąt plus sto, czyli trzysta sześćdziesiąt złotych.
Zdjąć koło, dobrać się do wahacza, rozebrać i działać. Operację czas zacząć. Tutaj zasada jest bardzo prosta. Muszę odkręcić sobie wahacz w dwóch miejscach mocowania do sanek i odkręcić, zluzować sworzeń. Czasami Newton trzeba użyć, żeby wybić sobie sworzeń. Odkręcona śruba od sworzenia, sworzeń wypięty, odkręcone dwie śruby od wahacza i zdemontowany element. Ten jest ewidentnie do wyrzucenia. Rozerwane gumy zniszczone. Po to zamawia się nowe, żeby było nowe. Na razie sobie tylko wszystko pozałapuję, po to, żeby po prostu móc to później poskręcać już na stojącym na płasko aucie. Tu zapięte zwrotnica do góry, upchnę wahacz w środku i poskręcam. Stwierdziłem, że nie będę bawił się jazdę na kanał, po prostu wyparłem sobie wahacz, osadziłem już śruby, teraz mogę je na spokojnie, na, na sztywno skręcić. Teraz tak naprawdę trzeba odwrócić proces, czyli upycham wahacz do zawieszenia, skręcam na dwie śruby delikatnie na, na początku.
Drugi wahacz daje się odkręcić szybciej niż pierwszy. Przemek nabiera tempa, jednak nie zawsze z korzyścią dla samochodu.
Pneumat nie zawsze się sprawdza, już na pewno nie przy starych śrubach. <laughs> Niestety tak jest, jak ktoś chce przyspieszyć pracę, to tak się czasami kończy. Urwała się śruba od mocowania sworznia i muszę teraz zamówić nową śrubę i dopiero na spokojnie to poskładać.